Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Mateusz Mazurek tutaj pisze do mnie: drogi panie Stanisławie, częstokroć mawia pan, iż uważa Aleksandra Kwaśniewskiego za największe nieszczęście III Rzeczypospolitej. Ale spójrzmy w przeszłość jeszcze dalej. Czy jest ktoś, kogo uważa pan za największe nieszczęście Polski od 1918 lub jeszcze dalej? Ja bez wahania umieściłbym na tym miejscu postać Józefa Piłsudskiego. Ilość kłamstw, jakie dziś kultywujemy za sprawą tego człowieka, zbrodnie przezeń dokonane i doprowadzenie państwa do ruiny nie tylko ekonomicznej, ale i moralnej, sprawia, że nie potrafię zostawić na nim suchej nitki. Pozdrawiam i życzę, by lekarze remontowali pańskie zdrowie z jak największą dbałością. Proszę pana, no przyjmuję do wiadomości pańską opinię, chociaż się z nią nie zgadzam. A nie zgadzam się z nią dlatego, że nie tylko, wie pan, opracowania rozmaite takie apologetyczne w stosunku do Józefa Piłsudskiego, nie tylko krytyczne w stosunku do Józefa Piłsudskiego, często takie <laughs> nawet jadowicie krytyczne, ale również takie no, zbliżone do obiektywizmu, na przykład pamiętniki Mieczysława Jałowieckiego, czy obecnie czytam wspomnienia pierwszego posła amerykańskiego w Polsce, Gibsona, który był tutaj, urzędował od 1919 roku. Jeszcze nie wiem jak długo, bo jeszcze nie skończę, jestem w połowie tej książki. No i on dosyć pozytywnie charakteryzuje Józefa Piłsudskiego jako działalność Józefa Piłsudskiego jako naczelnika państwa. Między innymi dlatego, że tak, no być może, no ale to dosyć dobrze to dokumentuje, że Józef Piłsudski miał poczucie rzeczywistości. Oczywiście krytykuje go tam między innymi za odsunięcie Ignacego Paderewskiego od kierowania rządem. No uważa, że to był błąd, ale jeszcze do, że tak powiem, rangi najgorszego, największego nieszczęścia Rzeczypospolitej Polskiej, to jeszcze w świetle tych dokumentów, bo to są dokumenty jednak epoki, trochę Piłsudskiemu brakuje. Jeśli brać pod uwagę właśnie te dokumenty epoki, o których wspomniałem, to za największego szkodnika III Rzeczypospolitej można by uznać Ignacego Daszyńskiego, który też ma w Sejmie, tam jest upamiętniony, bo to demagog był czystej wody, a w dodatku uprawiał takie, no, intrygant niesamowity. To jest też dobrze udokumentowane zarówno w pamiętnikach Jałowieckiego, a Jałowiecki miał do czynienia z Daszyńskim jako delegat Rzeczypospolitej, pełnomocnik właściwie rządu Rzeczypospolitej w Gdańsku do przyjmowania amerykańskiej pomocy żywnościowej i wojskowej w czasie wojny bolszewickiej. I ten nieustannie się skarżył na rozmaite podchody, takie łajdackie. Daszyński nasyłał na niego jakieś indywidua podejrzane, które tam miały go inwigilować, szpiegować. No po prostu on mu kiedyś nawet w oczy powiedział, że taki człowiek, który we wszystko wierzy, to jest naiwny. No więc to bardzo delikatne określenie było. Jeszcze Ignacy Daszyński był posłem do parlamentu wiedeńskiego jeszcze za czasów austriackich. No i tam jego charakteryzuje w swoich pamiętnikach złośliwie też trochę Kazimierz Chłędowski. Jechał tam kiedyś pociągiem w towarzystwie Daszyńskiego, jego żony, jakiegoś dziecka takiego skrofulicznego, no i służącej, którą charakteryzuje jako biedne, chude poszturadło. No i powiada tak: kiedy patrzyłem na rozłożystą jak stara grusza panią Daszyńską, to żałowałem biednego socjalistę, który tam chory jest na płuca i to <laughs> musi to wszystko znosić. No więc tak to było. Pan Bartek Larwa. Dzień dobry, panie redaktorze. Krótkie pytanie. Czy dalej trzeba ryzykować i głosować na Konfederację, czy powoli trzeba będzie na nich kłaść lachę? No jak pan położy lachę na Konfederację, to przepraszam bardzo, na kogo będzie pan głosował? Na Volksdeutsche Partei czy na ten naczelnika państwa i jego pretorian? Już nie, Nie podejrzewam nawet pana, panie Larwa, że pan chciałby głosować na starego komucha Czarzastego, czy na młodego komucha Zandberga, czy na wielce czcigodną oczywiście Annę Marię Żydowską. Znaczy, przepraszam, jaką tam żydowską? Żukowską. No, więc to, wie pan, nie wiem, każdy będzie głosował jak będzie chciał, natomiast no nie bardzo. <laughs> I o to chyba chodzi naszym starym kiejkutom, którzy aranżują scenę polityczną, żeby inteligencja w Polsce nie miała na kogo głosować, bo mikrocefale to będą głosować na kogo telewizja wskaże. Inna rzecz, że teraz TVN podobno ma być wystawiona na sprzedaż, no i tam zgłosił się jakiś węgierski miliarder, podobno przyjaciel czy tam Viktora Orbana. Jak on by kupił TVN, no to zobaczyć i umrzeć, proszę Państwa, jak pani Anita Werner, Monika Olejnik, tam cała ta czereda wychwala Viktora Orbana <laughs> i tak dalej. Naprawdę za pieniądze oni gotowi są wszystko zrobić, więc to wszystko jest bardzo prawdopodobne, ale chciałbym to zobaczyć na własne oczy. Mariusz Tadeusz. Witam, szanowny panie Stanisławie. Co według pana pierwsze się rozpadnie? Dominacja USA i dolara, Wielka Brytania, Unia Europejska, Polska. Co powstanie w to miejsce? No Polska ma największe szanse, żeby się rozpaść, zwłaszcza jeżeli przy zakończeniu wojny na Ukrainie, bo tu Niemcy teraz występują z takim pomysłem, żeby tutaj niemiecki sposób wobec Ukrainy zastosować. Jaki niemiecki? No, Niemcy uważają, że w wyniku II wojny światowej utraciły część terytorium w postaci sowieckiej strefy okupacyjnej, nie mówiąc już o tych ziemiach zachodnich i północnych, no ale to trzeba takie okrojone tam państwo jeszcze sobie zostawić, żeby potem było z czego się odbijać. No i w tej sytuacji bardzo możliwe, że Niemcy będą forsowały w ramach tego rozwiązania jakieś rekompensaty terytorialne dla Ukrainy. No jeżeli tak, to tylko kosztem Polski, bo przecież nie Białorusi <laughs> ani Rumunii. W związku z tym kosztem Polski. Ale przy tej okazji bardzo możliwe, że Niemcy będą chciały, korzystając z dobrej koniunktury politycznej dla siebie jako inicjatora procesu pokojowego, dokończyć proces zjednoczenia. No i wtedy rzeczywiście przed Polską się rysują marne perspektywy.
Konrad Mazowiecki. Szanowny panie redaktorze, z pana wypowiedzi wynika, że Amerykanie są zakładnikami Izraela na kompletnie nierównych lub wręcz bez warunków współpracy. Natomiast sam pan wspomniał, że nie doceniamy siły religii i wojen religijnych, które jeszcze w XVII wieku formowały Europę, a na Bliskim Wschodzie wciąż trwają. To Ameryce zależy na tym, aby nie doszło do zjednoczenia kalifatu, stworzenia jednej armii i ataku na znienawidzony konsumpcjonistyczny Zachód. W związku z tym wydaje się, że wszystko to, co wyczynia Izrael, jest Ameryce i jej sojusznikom absolutnie na rękę. I to, z czego pan ironizuje, że Izrael używa legalnych kalibrów, staje się faktem. Czy nie jest to forma współpracy w panowaniu nad Bliskim Wschodem lub przynajmniej jego destabilizowaniu? No panie Konradzie Mazowiecki, nie wiem, ile ma pan lat, ale wygląda na to, że pan jest człowiekiem stosunkowo młodym, bo pan najwyraźniej nie pamięta, że na Bliskim Wschodzie Stany Zjednoczone i Wielka Brytania to niekwestionowane miały tutaj panowanie. Nawet kiedy w Egipcie dokonał się przewrót wojskowy pod przewodnictwem Gamala Abdela Nasera, kiedy został ten król Faruk obalony i ci oficerowie, Gamal Abdel Nasser został prezydentem, to on najpierw się zwrócił o pomoc do Stanów Zjednoczonych, ale właśnie Stany Zjednoczone już wtedy, wysługując się Izraelowi, tę ofertę Nasera odrzuciły. No to wtedy on nie miał wyjścia, tylko się zwrócił do Sowietów i to zapoczątkowało okres takiej coraz głębszej destabilizacji na Bliskim Wschodzie. A przy okazji, kiedy w latach 60. po wojnie sześciodniowej i później po wojnie Jom Kippur 73 roku Stany Zjednoczone no, w sposób obrzydliwie stronniczy lekceważyły uzasadnione pretensje Palestyńczyków i w ogóle arabskie, no to doszło do radykalizacji postaw w świecie arabskim. Przedtem nikt w ogóle tam nie wspominał o kalifacie. Można powiedzieć, że ta stronniczość Stanów Zjednoczonych wobec Izraela doprowadziła do tego, że powstał ten kalifat. Czy tam ma największe szanse powstania, czy ma duże szanse powstania. A w każdym razie państwo islamskie i te wszystkie wynalazki to jest uboczny skutek tego bezwarunkowego popierania Stanów Zjednoczonych. I to Stany Zjednoczone nie dlatego popierają Izrael, każdy prezydent jak obejmie urząd, to od razu składa coś w rodzaju hołdu lennego bezcennemu Izraelowi. Wcale nie dlatego, że tam jakieś interesy amerykańskie w ten sposób zabezpiecza, bo to jest deklaracja bezwarunkowa, bez względu na to, co Izrael będzie robił. Tylko ze strachu przed lobby żydowskim w Ameryce, że lobby żydowskie w Ameryce z każdego polityka, który by im zaszurał, zrobi marmoladę. I to w taki prosty sposób, ponieważ kontroluje finanse amerykańskie, lobby żydowskie, kontroluje media i przemysł rozrywkowy, to z każdego takiego amerykańskiego twardziela w jednej chwili może zrobić marmoladę. Jak my o tym wiemy, to ci twardziele amerykańscy tym bardziej o tym wiedzą, że no i w związku z tym Stany Zjednoczone moim zdaniem prowadzą politykę absolutnie na Bliskim Wschodzie, absolutnie sprzeczną z długofalowymi, zwłaszcza interesami amerykańskimi. Ona jest zgodna z długofalowymi interesami Izraela, ale Ameryka musi za to płacić. Nie tylko, że tak powiem, stratami politycznymi, ale nawet finansowo musi do tego dopłacać. Pan sobie nie wyobraża, ile forsy ciągnie Izrael ze Stanów Zjednoczonych. Nawet taka książka jest Lobby izraelskie w USA. Tam ci dwaj autorzy, no jeden jest generałem armii amerykańskiej, a drugi jest takim znanym naukowcem, politologiem z Chicago. No i tam Żydowie próbowali tą książkę tam najpierw ich oskarżać o antysemityzm, no ale to się nie udało, więc teraz Totschweigen postanowili ją zamilczeć na śmierć, ale ta książka została przetłumaczona na wiele języków świata, między innymi na polski. Polski tytuł to jest Lobby izraelskie w USA i co tam oni między innymi piszą? Że Stany Zjednoczone regularnie co roku kroplówkę finansową, oni piszą o 4 miliardach dolarów, myślę, że teraz to jest znacznie więcej, i pomocy finansowej dla Izraela. I Izrael jest jedynym państwem na świecie, który z tej pomocy nie musi się rozliczać. Inne państwa muszą się rozliczać, a Izrael nie. No i co Izrael robi? I oni to piszą tam otwartym tekstem. Izrael natychmiast pożycza te pieniądze rządowi amerykańskiemu na wysoki procent. No to widzi pan, to Amerykanie takie interesy robią w Izraelu.